Fanem Grażyny Wolszczak, to gdzie może ją zobaczyć?
No tutaj jesteśmy na scenie i widowni Teatru Garnizon Sztuki Marii Konopnickiej sześć w Warszawie, w samym centrum Warszawy i to rzeczywiście jest takie moje najświeższe dziecko, bo ta przygoda trwa, rozpoczęła się w pandemii, dosyć niefortunnie, w przeddzień pandemii i przetrwałyśmy dwa lata, tutaj ja i moja wspólniczka Joasia Glińska. No i to jest takie przedsięwzięcie i artystyczne, i biznesowe, bo to jest prywatny teatr. Jeden z, chyba najmłodszy prywatny teatr w Warszawie.
Wszyscy się zamykali w pandemii, a wy otworzyłyście.
My nie od...
I nie, i nie dość tego jeszcze przetrwałyście.
Nie, to było inaczej. Weszłyśmy tutaj do gołych sal, więc jak w trzeciego marca podpisałyśmy dwa tysiące dwudziestego umowę na tę salę. dwunastego był pierwszy lockdown, który nas w ogóle, mnie przynajmniej nie przestraszył. No mówię, o super, zrobimy sobie w tym czasie remont, to wszystko uruchomimy, a na jesieni pięknie wystartujemy. No ale na jesieni wiadomo co było, był, dopiero były lockdowny i zamknięcia i tak dalej, i tak trwało dwa lata, więc rzeczywiście już tutaj trzeba było się wspiąć na, na szczyty kreatywności, żeby mm, chociażby czynsz móc płacić, ale przetrwałyśmy to i tak, i już działamy chyba trzy lata tak pełną parą i rozwijamy się przepięknie. Niektórzy mówią, że jesteśmy modnym miejscem na mapie stolicy.
Dwie dziewczyny robią biznes, bo to jest tak.
Dwie dziewczyny robią biznes, w tym jedna zaczęła po pięćdziesiątce grubo.
To jest bardzo motywacyjne. To jest na speech motywacyjny.
Tak, ja tak uważam, dlatego o tym mówię.
Mhm, mhm, mhm.
<laughs> Ja uważam naprawdę, że, że na nic nie jest w życiu za późno.
Mhm.
Że tylko
Co jest potrzebne wtedy?
wyobraźnia. Wyobraźnia i ciekawość.
No nie, ale w praktyce tak naprawdę nie wyobraźnia, znajomość rynku, znajomość dziedziny.
No nie, no ja jestem w, w, ja jestem na tym rynku. Ja jestem oczywiście po, po drugiej stronie byłam jako aktorka, więc wiele rzeczy mnie zaskoczyło, że myślałam, że to jest łatwiejsze, mówiąc najogólniej i wprost. Natomiast, natomiast wszystko nam się spina także biznesowo, artystycznie coraz więcej fajnych artystów chce do nas przychodzić i mówię tutaj o reżyserach i o aktorach, bo rzeczywiście na początku koledzy aktorzy tak z taką patrzyli, z taką nieufnością, co, co tutaj te dwie laski mają do zaproponowania.
Nowe miejsce.
Teraz już wiadomo, że tutaj I jest to wszystko na poziomie, więc, więc rzeczywiście to jest wielka satysfakcja, że mamy właściwie w zasięgu ręki no, wszystkich najwspanialszych naszych aktorów.
Na co ludzie przychodzą i na kogo do Teatru Garnizonowego?
No, ludzie przede wszystkim przychodzą na aktorów, na e, tych, których znają i lubią najbardziej. E, I tutaj już miałyśmy szczęście na samym początku, bo nasz pierwszy spektakl Pozytywni, który powstał dziewięć lat temu i my to cały czas gramy i y, gramy w tej samej obsadzie, czyli Łukasz Simlat, Janusz Chabior, Olga Bołądź na zmianę z Agatą Wątróbską i ja. I, a teraz nasza najnowsza premiera Nienasyceni, no to są wszystkie te hot nazwiska, które no, teraz są najmodniejsze. To jest Vanessa Aleksander, to jest też Olga Bołądź, to jest Maciek Zakościelny, Piotrek Witkowski, Robert Gulaczyk, Jakub Sasak. No także, a Magda Lamparska, mm, cudowna. Naprawdę wszyscy grają.
To, to creme de la creme jest w Teatrze Garnizonowym.
Tak, w, te, w Teatrze Garnizon Sztuki, tak, tak. No ja, ja bym powiedziała, że, że tak.
Jakby ktoś szukał, to tu.